Cześć, w tym filmie szczegółowo omówimy dwa najlepsze kremy łagodzące objawy żylaków w 2023 roku. Stworzyłem ten film na podstawie skuteczności, opinii klientów, listy składników i nie tylko. Uwzględniłem te dwie opcje dla tych, którzy szukają najlepszej i najskuteczniejszej dostępnej opcji. Ta recenzja opiera się na istniejących opiniach klientów na różnych forach internetowych. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji i najnowsze ceny produktów, o których wspomnieliśmy, koniecznie sprawdź linki w opisie. Zacznijmy od wideo. Jeśli szukasz kremu na żylaki, który pomoże Ci poprawić krążenie, poprawić wygląd nóg, zmniejszyć ból i obrzęk oraz zadbać o wiele innych powiązanych objawów, zacznijmy od omówienia Veniselle. Veniselle to krem na żylaki z wyciągiem z kasztanowca, którego zadaniem jest łagodzenie dyskomfortu związanego z żylakami dzięki naturalnym składnikom, które skutecznie poprawiają krążenie krwi. Osoby stosujące to rozwiązanie często podkreślają, że krem skutecznie pomaga złagodzić objawy żylaków i obrzęków oraz przynosi ulgę zmęczonym nogom. Ekstrakt z kasztanowca pozwala przywrócić elastyczność naczyń krwionośnych i uszczelnia ich ścianki. Ekstrakt z kwiatów rumianku, który również jest składnikiem kremu, łagodzi stany zapalne i swędzenie, zmniejsza obrzęki, dezodoruje i zmiękcza skórę. Ekstrakt z pokrzywy zapobiega powstawaniu obrzęków, mentol, który chłodzi i uspokaja skórę, zmniejsza ból oraz łagodzi uczucie ciężkości i zmęczenia nóg. Ekstrakt z czerwonej papryki przyczynia się do lepszej penetracji składników aktywnych w głąb skóry, usprawnia mikrokrążenie, poprawia kondycję żył i zmniejsza przepuszczalność naczyń włosowatych. Działanie kremu Veniselle opiera się na synergicznym działaniu składników aktywnych, które wnikają w głąb skóry i docierają do źródła problemu. Można powiedzieć, że Veniselle to krem, któremu zaufało już wiele osób, a pozytywne rekomendacje to znak, że w pełni warto zaufać temu rozwiązaniu. Krem należy stosować w zależności od potrzeb, delikatnie wmasowując niewielką ilość. Krem Veniselle został opracowany na podstawie badań przeprowadzonych przez czołowych flebologów ze Sztokholmskiej Akademii Zdrowia. Przeszedł wszystkie niezbędne testy, co potwierdzają patenty i certyfikaty międzynarodowych stowarzyszeń kontroli jakości leków. Veniselle jest obecnie w sprzedaży z 50% zniżką, kosztuje 200 zł za opakowanie 50 ml. W przeciwieństwie do innych kremów, o których wspomnę poniżej, Veniselle może kosztować nieco więcej za ilość ml w opakowaniu. A teraz opowiem o ulubionym Fleboxin. Fleboxin pomaga zmniejszyć ból i dyskomfort, normalizuje strukturę ścian żył i zapobiega powikłaniom żylaków. Pozwól mi wyjaśnić. Regeneracja żył jest znacznie przyspieszona dzięki ziołowemu leczeniu żylaków Fleboxin. Zapobiegając syntezie substancji wywołujących stany zapalne, krem ten skutecznie je eliminuje. Ponadto wpływa na przepuszczalność żył, co zmniejsza odczuwanie bólu. Regularne stosowanie fleboxinu wzmacnia ściany naczyń krwionośnych i przyspiesza przepływ krwi.
W rezultacie obrzęki występują rzadziej. Badania flebologów, na których opiera się formuła fleboxinu, potwierdziły skuteczność kremu. Sekret kremu tkwi w składnikach ziół chroniących żyły. Krem Fleboxin składa się z naturalnych składników, leczy objawy refluksu żylnego i poprawia stan żył już od pierwszego zastosowania. Głównym składnikiem kremu Fleboxin jest wyciąg z kasztanowca, który znany jest ze swoich właściwości wspomagających zdrowie nóg. Jego ekstrakt zawiera escynę, która może pomóc zmniejszyć obrzęk, wzmocnić naczynia krwionośne i poprawić krążenie, ekstrakt z aloesu, olejek z drzewa herbacianego, ekstrakt z rumianku i inne. Wszystkie składniki działają synergistycznie, aby pomóc złagodzić podrażnienia skóry, zmniejszyć zaczerwienienia i wspomóc proces regeneracji. Jego cena to 147 zł za opakowanie 200 ml. Obecnie jest ona obniżona o 50%. Można również zaoszczędzić do 147 zł, to niesamowita zniżka. Fleboxin jest faworytem pod względem kosztów i korzyści. Oba produkty są naturalne, hipoalergiczne i zostały wyprodukowane zgodnie z najbardziej sterylnymi, rygorystycznymi i precyzyjnymi standardami. Wyniki będą szybsze, jeśli będziesz postępować zgodnie z zaleceniami, ale nie jest to wymagane. Tak czy inaczej, te produkty działają. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je tutaj w komentarzach. Dziękuję bardzo.